Umiłowani w Chrystusie siostry i bracia, każdy z nas jest w czepku urodzony i żyjemy pod niewidzialnym kloszem. Chrześcijanin to osobka w czep-, to osoba w czepku urodzona. A skąd takie przekonanie? Rodzi się ono pod wpływem rozważania nad dzisiejszym Bożym Słowem. Pierwsze czytanie to fragment, w którym Bóg przemawia do Hioba z wichru. Hiob, który znajduje się w trudnej sytuacji, obarczony wielkim cierpieniem po stracie dzieci, majątku oraz dotknięty chorobą trądu, szuka odpowiedzi, dlaczego to mnie spotyka. Nie otrzymuje od Boga prostej odpowiedzi. Stwórca nie wyjaśnia mu sensu jego bólu, ale próbuje ukazać, że wszystko, co istnieje, cały świat zależny jest od Niego. Pan bramą zamknął morze, gdy wyszło zło na wzburzone. Czyli wyznaczył granicę morzu, które w kulturze semickiej było oznaką chaosu oraz sił zła. I morze tej granicy nie przekracza. Dlatego Bóg ma moc nad światem i żadne wydarzenie nie jest poza Jego opatrznością. Skoro dopuścił to zło na Hioba, to znaczy, że ma w tym swój plan. Ta Boża opieka nad światem i człowiekiem to właśnie pewnego rodzaju niewidzialny klosz, który Bóg roztoczył nad nami. Siostry i bracia, nasze życie jest podróżą od jednego brzegu do drugiego. W tym miejscu przychodzi mi na myśl jedna z piosenek religijnych, która zawsze towarzyszyła nam w czasie składania życzeń z racji prymicji. I tak ona brzmi. Posadziłeś mnie na małą łódź i popchnąłeś na morski szlak. Gdzieś w oddali jest drugi brzeg i przystań twa czeka tam. Jak daleko jeszcze płynąć mam? Czy wystarczy do końca sił?
Potwierdza ona prawdę, że to, co jest pomiędzy jednym a drugim brzegiem, jest pełne różnorakich wydarzeń. Raz pięknych i radosnych, a innym razem trudnych, przypominających burze, pełnych lęku i smutku. Wydają się one czasem nie do pokonania. Na pewno osłabiają wiarę i niszczą nasz wewnętrzny pokój. Nie ma chyba osoby, która w swoim życiu nie przeżywałaby różnych trudności czy strat. I dziś wydaje się coraz więcej można spotkać osoby, które żyją w ciągłym lęku, czy to o pracę, czy o rodzinę, czy też o przyszłość. Nie dziwi zatem fakt, że lęku podczas burzy na jeziorze doświadczyli wybrani przez Jezusa apostołowie. Ci, którzy wydawać by się mogło, byli mocni w wierze, którzy będą później głosić dobrą nowinę, pozyskiwać uczniów Chrystusa, zostają poddani próbie. Oni mają Jezusa w łodzi. Jest z nimi na wyciągnięcie ręki, a jednak lęk i obawa przed utratą życia staje się silniejsza. Tak dzieje się z nami, kiedy tracimy Jezusa z oczu, gdy zapominamy, że Bóg jest silniejszy niż zło i grzech, gdy szukamy ocalenia poza Bogiem. O tym pięknie w drugim czytaniu przypomniał święty Paweł, gdy napisał, że za nas wszystkich umarł Chrystus i zmartwychwstał. Tak pokonał dzieło diabła. Ta nasza wiara podobna jest do wiary uczniów podczas strasznej burzy. Często wydaje się nam, że Jezus śpi, że się nami nie interesuje, że jest wielkim nieobecnym. Trafnie oddaje to pewna groteskowa historia. Pewnemu człowiekowi powódź zalewała dom. Siedział na dachu i modlił się do Boga o wybawienie. Nie chciał opuścić domostwa ze strachu przed utratą majątku. Cały czas modlił się o wybawienie. Przypłynęli strażacy i chcieli go zabrać, ale on nie popłynął. Modlił się dalej. Nadleciał helikopter, też nie chciał wsiąść, tylko kurczowo trzymał się dachu. Wysłano po niego motorówkę z ratownikami. Nie pomogło. Bał się zostawić domu, ale modlił się nadal.
W konsekwencji woda zatopiła dom i gospodarza. W niebie stoi przed Panem Bogiem i zaczyna wygłaszać swoje pretensje. Dlaczego, Boże, skoro tak się modliłem, zapomniałeś o mnie? Nie zatroszczyłeś się o mnie i mi nie pomogłeś. A Bóg na to: ja o Tobie nie zapomniałem nawet przez chwilę. Przecież trzy razy wysłałem Ci pomoc, a Ty trzy razy ją odrzuciłeś. Kochani, czasem pojawia się w naszym życiu jakiś niepokój, który odbiera nam wszelką nadzieję. W obliczu trudności życia ogarnia nas paraliżujący lęk. Jesteśmy jak łódź miotana wiatrem, który uderza w nią ze wszystkich stron. Jesteśmy jak łódź miotana falami, które grożą jej zatopieniem. To jest właśnie próba wiary. Sprawdzian, czy bezgranicznie ufam Bogu. Dlatego mamy ogromne szczęście, że jesteśmy w Kościele, we wspólnocie i choć wielu z nas nie zdaje sobie z tego sprawy, nie docenia tego, to Jezus, podobnie jak był w łodzi na jeziorze miotanej falami, tak jest obecny dziś w łodzi, którą jest Kościół. Bez Niego ta łódź już dawno by poszła na dno, jak Titanic. Tymczasem dopóki On jest, nic Kościołowi nie grozi. Nawet największe sztormy i burze, wiatry czy huragany. I tak naprawdę to tylko w takiej łodzi człowiek wiary może czuć się bezpiecznie. Jak widzimy w dzisiejszej Ewangelii, to, że Jezus płynie w łodzi, nie oznacza, że fale jej nie dosięgną. Choć więc Bóg jest we wnętrzu swego Kościoła, to nie znaczy, że łódź Kościoła będzie płynęła spokojnie przez wody świata i historii. Życie pokazuje to inaczej. Siostro i bracie, życiowe burze przyjdą. Jeszcze nie raz, nie dwa doświadczymy trudności, bólu czy straty. Gdzie możemy szukać umocnienia w tych trudnościach? W Kościele, gdzie Bóg przez sakramentalne znaki podtrzymuje nas, daje poczucie bliskości i przekonanie, że On naprawdę tu jest. Oprzyj się na Nim, siostro i bracie, a wówczas zwycięsko wyjdziesz z wszelkich trudności.
Nie powiem Ci tego, bo sam nie wiem, jakie dalsze życie Ci Bóg przeznaczył. Ani Ty tego też nie wiesz. Ważne jest, żebyś wiedział, że On Ci je przygotował. Dlatego nie bój się, wypłyń na głębie, bowiem jest przy Tobie Chrystus. Amen. Wyznajmy teraz naszą wiarę. Wierzę w jednego Boga.